Daria z Elbląga mi nie obciąga. Mordy, jadę do Giżycka. Mam coś do załatwienia tam i sobie jadę, no. O 8:15 mam autobus. Wziąłem GoPro, naładowałem. Kurde, jak ja dawno tego GoPro w ręku nie miałem. No. Moje miasto złą sławą owiane. Cześć, mam na imię Karol. Jestem osobą niewidomą. Moim marzeniem jest poznać świat i podróżować po nim. Chcę poznać świat swoimi zmysłami. Węchem, dotykiem, smakiem. Niestety nie stać mnie na taką podróż, więc proszę Was o wsparcie. 5, 10, 15 zł, a uda osiągnąć mi się ten cel. Link do zrzutki znajdziecie w opisie lub przypięty w komentarzu pod filmami. Zapraszam również do playlisty z kamerą przez świat, gdzie są moje samodzielne podróże po Polsce. Pozdrawiam! No, mordy, na przystanku stoję, o. <laughs> Tym razem na dobrym, bo kiedyś jak jechałem do Giżycka, to stałem tam. A to jest ten. <coughs> Tam na Olsztyn. W tamtą stronę jest Giżycko. Koszem pojechał, o tam gdzieś. Co jest, nie ma autobusu. Idę szukać ośrodka. O. Mordy. W Giżycku pozałatwiane chyba z grubsza. Idziemy dalej. Mordy, gdzieś idę, nie wiem gdzie. Normalnie diabeł. Ciu. Ale jaja, dokądś idę. Mordy, ktoś się zatrzymał samochodem, jakaś pani mówi, że ja idę sobie uliczką. No, uliczką sobie szłem. A co? O. Idziemy na węch. O. Cicho, nie wiem dokąd idę, ale idę. <laughs> Ajajaj. Ty, do Giżycka. Awe szatan. <laughs> Cicho, mordy, ja nie wiem gdzie ja idę. Cicho, cicho, idziemy, idziemy. Ty, ale ja nawet nie wiem gdzie ja jestem. Jakaś pani mówi, że dworzec widać, dworzec widać. Pani mówi, że dworzec widać, ja dworca nie widzę. O, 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 jestem na dworczyku.
Fajnie, czekamy na autobusika. Dotarłem jakoś. No, mam wyjebane na tę planetę, idę nie wiem dokąd. <laughs> Dobrze, mordeczki. Mordeczki, zobaczcie, jestem w Rynie. Udało mi się pojechać do Giżycka. No, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie o obserwacji TikToka, Instagrama, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce bio. Cześć, trzymajcie się.